Słowo Pańskie. Miłowani w Chrystusie Panu, droga młodzieży, harcerze, siostry i bracia, <clears throat> tę drugą niedzielę Adwentu słyszymy początek Ewangelii spisanej przez świętego Marka, apostoła. I w tym fragmencie opisane jest publiczne wystąpienie świętego Jana Chrzciciela, które jednocześnie staje się początkiem publicznej działalności Jezusa Chrystusa. Jest to <clears throat> bardzo istotne, bardzo ważne dla chrześcijaństwa wydarzenie, ponieważ przedstawia początek realizacji zbawczego planu Boga dla ludzkości. Już w pierwszym wersie ewangelista Marek wyraźnie określa i nazywa Jezusa Synem Bożym. To wyjątkowe stwierdzenie jest bardzo ważne, bo ono wskazuje na boską tożsamość Jezusa i jest fundamentem wiary dla wszystkich chrześcijan, fundamentem naszej wiary. Święty Jan Chrzciciel, główny bohater dzisiejszej niedzieli, jest postacią niezwykle ważną w historii chrześcijaństwa. Jego życie, jego posługa, wreszcie jego śmierć to ważne punkty w Ewangelii i te historie, te wydarzenia niosą i przekazują także nam współczesnym istotne i ważne treści, ważną naukę dla nas wszystkich. Jan Chrzciciel urodził się jako syn Elżbiety i Zachariasza, a jego narodziny zostały proroczo zapowiedziane przez Archanioła Gabriela. Już od młodości Jan był poświęcony Bogu, a jego misją było przygotowanie drogi dla Mesjasza, który miał nadejść. I właśnie kiedy nastąpił ten stosowny czas, Jan Chrzciciel zaczął głosić orędzie nawrócenia. Jego słowa, jego przekaz był pełen mocy, autorytetu. Te jego kazania i jego obecność nad Jordanem, jak słyszeliśmy, pociągała niezliczone tłumy ludzi, całe rzesze.
Ci ludzie przychodzili do Niego, aby otrzymać chrzest z wody, ale także aby usłyszeć proroctwo, aby usłyszeć słowa nadziei, znaleźć dla siebie jakieś wskazówki, pouczenie, rozwiązanie na swoje życie, na sens tego życia. Myślę, że z wielu bardzo istotnych wydarzeń, które związane są z tą publiczną misją Jana Chrzciciela, chyba takim najważniejszym, jeśli mogę je jakoś stopniować, oceniać, to chyba bardzo ważną, pamiętną chwilą w posłudze Jana Chrzciciela było udzielenie właśnie chrztu Jezusowi Chrystusowi w rzece Jordan. Tak jak całe szeregi, rzesze ludzi przychodziły do Jana, aby ten polał ich głowę wodą, aby zmył z nich grzechy, które wcześniej wyznali, tak samo uczynił Jezus Chrystus. W tej kolejce, w tej grupie ludzi także z pokorą stanął, aby przyjąć chrzest, aby w ten sposób przypieczętować swoim zachowaniem to jakże ważne prorockie, mesjańskie posłannictwo swojego kuzyna i swojego poprzednika Jana Chrzciciela. I chociaż Jan Chrzciciel wzbraniał się i chociaż mówił, dając świadectwo o Chrystusie, że On jest słaby, On, Jan Chrzciciel, że nie jest godny, aby klęknąć i rozwiązać rzemyki u sandałów Jezusa, to mówił także o Jezusie, że to On dopełni wszystkiego. On przyniesie moc, On będzie chrzcił już nie wodą, ale chrzcił was będzie Duchem Świętym. To jest obietnica nowego duchowego chrztu, który przynosi oczyszczenie, przemianę duszy, przemianę umysłu, mentalności, działania, spojrzenia. I my wiemy, że to się dokonało, że to stało się udziałem już nie tamtych ludzi, którzy przychodzili nad Jordan, ale wszystkich nas, którzy teraz przychodzimy do Jezusa, do Jego ołtarzy, by korzystać z Jego sakramentu, sakramentów Kościoła, który to Chrystus ustanowił, zwłaszcza sakramentu pojednania, Eucharystii, sakramentu bierzmowania, do którego młodzież się przygotowuje, bo tutaj Duch Święty przemienia, umacnia, sakrament pokuty nas oczyszcza, Eucharystia nas znowuż posila, karmi, dodaje mocy.
To wszystko było zapowiedziane. To jest wypełnienie tych długotrwałych proroctw Starego Testamentu, które słyszymy w wielu miejscach i na wielu kartach Pisma Świętego Starego Testamentu, od chociażby w dzisiejszym pierwszym czytaniu pochodzącym z księgi proroka Izajasza. Moi drodzy, <clears throat> głównym zadaniem, taką najistotniejszą rolą Jana Chrzciciela było przechodzenie przez pustynię. Często go tak kojarzymy właśnie w tym ubraniu z skóry wielbłądziej, z kijem jakimś takiego ascetycznego, gdzieś tam na pustyni. A pustynia w symbolice i w języku biblijnym oznacza oczyszczenie, oznacza nawrócenie. Przez chrzest wodą Jan przygotowywał swoich uczniów na spotkanie Jezusa, który przyniósł chrzest w Duchu Świętym. My trwamy w Adwencie, my też chcemy się przygotować na spotkanie z Jezusem. I w tym momencie owego historycznego, liturgicznego wspomnienia, jakim będą tegoroczne święta Bożego Narodzenia, ale mamy też się przygotować na to najważniejsze, ostateczne spotkanie z Chrystusem, kiedy On przyjdzie do nas powtórnie w chwale i w mocy. Ta druga niedziela Adwentu, która przedstawia nam, prezentuje postać Jana Chrzciciela, jego rolę, jego misję, powinna nas, kochani, zastanowić nad naszym osobistym nawróceniem, nad tym, jak odrzucić nasze grzechy, jak zbliżyć się do Boga, zbliżyć się do Niego z pokorą i czystym, pięknym sercem, sercem przepełnionym dobrocią, miłością, szacunkiem do świata, do drugiego człowieka. Jan Chrzciciel daje nam tutaj podpowiedzi, daje nam wzór już nie słowem, ale swoim życiem, swoim zachowaniem. Jan Chrzciciel pokazuje nam, że powinniśmy starać się o skromność, o pokorę, o gotowość do zmiany, że powinniśmy być gotowi na spotkanie z Mesjaszem. Jednocześnie poucza nas o naszej odpowiedzialności wobec innych ludzi i zachęca do praktyki miłosierdzia i miłości bliźniego.
Niech ta dzisiejsza Ewangelia i niech ta cała dzisiejsza niedziela i cała liturgia słowa tej drugiej niedzieli Adwentu pomoże nam odnaleźć inspirację i wytrwałość do właściwego przeżywania naszego osobistego czasu Adwentu roku Pańskiego 2023. Niech uczy pokory i gotowości do służby, a także nawracania się i odrzucania naszych grzechów, aby być jeszcze bardziej podobnym do Jezusa. Niech nam zawsze towarzyszy postać świętego Jana Chrzciciela, jego duch, abyśmy mogli wzrastać w naszej wierze, służyć Bogu i być zawsze wiernymi naśladowcami Jezusa Chrystusa. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, i w jednego Pana Jezusa, Syna Bożego jednorodzonego, przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i siedzi po prawicy Ojca. Powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Do Pana, który jest pasterzem troskliwie miłującym swój lud, zanieśmy modlitwy w intencji Kościoła i świata.
Do Pan. Polecajmy papieża, biskupów, prezbiterów i diakonów, aby swoją posługę wzorowali na postawie Jana Chrzciciela. Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Polecajmy wszystkich, którzy podejmują się głoszenia Słowa Bożego, aby ich działalność wydata obite owoce.
Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Polecajmy wszystkich spowiedników i rekolekcjonistów, a także uczestników rekolekcji, aby był to dla nich czas duchowego wzrostu. Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Polecajmy tych, którzy opiekują się osobami starszymi i chorymi, aby trud ich pracy został dostrzeżony i wynagrodzony.
Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Polecajmy wszystkich wiernych zmarłych, aby osiągnęli szczęście wieczne. Obecnie im w sakramencie Chrztu Świętego. Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Okaż nam, Panie, łaskę
swoją. Polecajmy nas samych, zebranych na tej świętej liturgii, abyśmy prostowali życie drogi i przygotowywali Bogu godne miejsce w naszej codziennej codzienności. Okaż nam, Panie, łaskę swoją.
Okaż nam, Panie,
łaskę swoją.
Polecajmy wszystkie wspólnoty Kościoła katolickiego działające